Hej, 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 witam was moi drodzy bardzo serdecznie i dzisiaj poruszymy sobie temat, który teoretycznie miał być wczoraj. Tak się składa, że jak każdy śmiertelny człowiek zdarza mi się przeglądać internet i w tym internecie działa pewien algorytm. I nie wiem, czy wiecie, tak się składa, że ja przeglądam jakieś różne rzeczy pracowe. Z jednej strony ze względu na to, że to jest moja paradoksalnie praca, a z drugiej strony z tego powodu, że chcę dowiedzieć się jak najwięcej, żeby zapuścić jakiś temat na kanał. Jej! Cieszę się jak wariat właśnie z tego powodu, że taki temat znalazłem. Mamy sobie tutaj Business Insider Polska, to jest taki tam artykuł, który mam wrażenie, że chyba jednak sobie poruszymy, albo i nie, jak nie będzie czasu. Ostatnio foliarze odwalają szajsy, nie ma czasu się zająć pracą. No teraz wreszcie się znalazł czas, ale zobaczymy. W każdym bądź razie mamy taki tytuł. Wolą być bezrobotni niż nieszczęśliwi. Pokolenie Z uczy doświadczonych. Wielka rezygnacja, pokolenie Z, które woli być bezrobotne niż nieszczęśliwe, a do tego fala... I dalej mamy ucięte. Jest jeszcze komentarz do tego posta, bo ależ oczywiście dlaczego by nie było. To za ich sprawą w firmie mamy mniej spotkań po godzinie szesnastej albo w ogóle ich nie mamy, mówi o pokoleniu Z dyrektor krajowa Google Polska. Sam artykuł jest w miarę ciekawy, czytałem go, ale moi drodzy, to nie jest dzisiejsze clue programu. Takim daniem głównym dla nas w tym momencie są komentarze, ponieważ, co tu dużo mówić, szambo wybiło. Niczym dżin z lampy pojawiły się kuce, boomerzy oraz, no trudno mi to nazwać inaczej niż jelenie. Pokrótce goście, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, jak wygląda praca, a co najgorsze, rzekomo funkcjonują na tym rynku pracy jakieś piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. Ja pierdzielę. Nie przedłużając, bo już dwie minuty, załóżcie kombinezonik, bo w tym momencie pływamy w reaktorze. Już? Gumofilce też założone, dobra, jedziemy.
Hu, hu, takie podejście do pracy ma krótkie nóżki, bo pracownik narzekający wiecznie albo taki po krótkim kilku miesiącach pracy chce najlepiej być współwłaścicielem, jest pierwszy do wywalenia. Można sobie zmieniać pracę co trzy miesiące, ale też niczego się nie nauczysz. Poza tym trzeba wiedzieć, że jest coś takiego jak praca i kariera, więc zależy, co kto chce w życiu osiągnąć. Jak ktoś szuka pracy, to będzie w niej szukać maks wygody i będzie narzekać na wszystko, a jak ktoś szuka kariery, to będzie pracować ciężko, nawet w słabych warunkach, aby się uczyć i osiągnąć większe cele niż dobry socjal w pracy. Pozdrawiam wszystkich z generacji Z.
Zapewne w tym momencie zapytacie, lepszy, co miał na myśli facet pisząc socjał w pracy?
Nie wiem.
Mam jednak podejrzenie, co myślał na początku, ponieważ on tam jakoś rozróżnia pracę od kariery i to po części według mojej opinii jest słuszne, tak? Warto rozróżnić pracę od kariery. Praca jest po to, żeby zapewnić ci rozwój, a kariera jest na podstawie pracy bądź też na podstawie hobby, które tworzysz. Przykładowo, ja w tym momencie, słuchając tego, nagrywając dla was i tak dalej, przeprowadzam swoją karierę YouTube'ową. Może ktoś zasubskrybuje, może nie, może ktoś zalajkuje, może nie, ale każdy like, każda subskrypcja, nawet jakieś wspomożenie na Patronite, to już jest dla mnie rozwój kariery. I tak samo w pracy, kariera się rozwija, ale rozwijanie kariery, a rozwijanie umiejętności to są jeszcze różne inne rzeczy. Bo wiecie, jest na przykład taki youtuber, który sobie cały czas nagrywa, pierdząc w fotel, mówiąc teoria spiskowa i tak dalej. Jego obróbka graficzna, jego setting nie zmienił się od jakichś ośmiu lat. Czy w tym rozdaniu mamy rozwój umiejętności przy równoczesnym rozwoju kariery? No ależ oczywiście, że nie. I dokładnie tak samo może być w pracy. To znaczy, przychodzicie, robicie coś, przychodzicie, robicie coś. Zazwyczaj daje się, o ile dobrze kojarzę, trzy miesiące próbne. W każdej mniej więcej pracy. Te trzy miesiące zazwyczaj, jeśli rozmawiamy o przyjęciu do jakiejś pracy, która wymaga umiejętności, a nie, że przychodzi zwykły Kowalski z ulicy, są na zaklimatyzowanie się, na poznanie ram zakładu, na poznanie zasad panujących w pracy, ale to nie jest tak, że te trzy miesiące to są uczenia, edukacji czy coś takiego. Zazwyczaj jeśli przychodzisz, to masz to doświadczenie, masz te umiejętności. To nie jest tak, że się zwalniasz, przychodzi ci facet w czerni, mówi: pan spojrzy w to światełko, pstryk, naraz nic nie pamiętasz. No nie, zatem teza
Można sobie zmieniać pracę co trzy miesiące, ale też niczego się nie nauczysz,
jest bzdurą. Kolejna rzecz to jest jakieś kompletne pomylenie.
Jak ktoś szuka pracy, to będzie w niej szukać maks wygody i będzie narzekać na wszystko. A jak ktoś szuka kariery, to będzie pracować ciężko, nawet w słabych warunkach, aby się uczyć i osiągać większe cele.
<laughs> Tylko jest jeden taki mały problem. Kariera to nie jest umiejętność w R P G. To nie jest tak, że zrobisz tysiąc mieczy i będziesz miał za każdego odpowiedni exp i w końcu, jak zdobędziesz odpowiednią liczbę expa, to będziesz kimś. Tak jak w tych reklamach, co kiedyś było level jeden, kruk, level sto, mafia, boss. Ludzie w pracy często robią rzeczy bezsensowne, które tak naprawdę w ogóle nie zwiększają ich poziomu rozwoju, że tak to powiemy po R P G-owemu, nie dają możliwości ścieżek kariery, a są po prostu zwyczajną klepaniną, która donikąd nie prowadzi. Nie zapominajmy jeszcze, że de facto nie masz kontroli nad swoją ścieżką kariery.
To nie są Simsy, że musisz wypełnić sobie paseczki na górze, wyuczyć się, potem pójść do pracy wyspany, najedzony, w dobrym nastroju i umyty i dostaniesz. Wystarczy, że nie podobasz się szefowi. Wystarczy, że na górze ktoś jest, kto blokuje twój dostęp. Wystarczy, że ktoś na dole podstawi ci nogę i w tym momencie żadnej możliwości rozwoju dalszego nie masz. Poza tym, jeśli startujesz z pewnego poziomu, masz pewne umiejętności, masz pewne zdolności, może nawet stopień naukowy, to nie będziesz iść na samo dno, tylko zaczynasz karierę od takiego poziomu, do którego jesteś wykształcony. A sorry, moi drodzy, ale od pewnego poziomu nie ma już takiego łaszenia się, nie ma już takiego rycia jak dziki osioł, ponieważ to wszystko to ty zostawiłeś na studiach. Na studiach się ryło jak dziki osioł, zaliczało, prosiło, łasiło się, płaszczyło przed wykładowcami. Właśnie po to, żeby teraz tego nie robić. Po to są studia, by the way. O, przepraszam, w normalnym kraju po to są studia. W kraju pełnym Januszy biznesów, no to w sumie nie wiadomo. I to jest pierwszy taki najbardziej plusowany komentarz, ale na całe szczęście zaczyna się przebijać rozum i godność człowieka. Moi drodzy, jak ja przeglądałem pierwszy raz ten artykuł, to pod nim było szambo istne kucerii, januszerki. Na całe szczęście zaczynają tutaj się pojawiać normalni ludzie. Pogrzejmy się w tym promyczku rozsądku, bo to jest według mnie ważne.
Ludzie, nauczcie się, że pracuje się, żeby żyć na poziomie, a nie żeby pracować, bo to mentalność niewolnika, którą chcą wam pracodawcy wpoić do głów i jak widać doskonale im się to udaje.
Tutaj właściwie nie ma czego komentować. Wszystko, co miało zostać zawarte, zostało zawarte w tym komentarzu. Jedziemy dalej.
Jest jedno ale. Żeby stawiać warunki i wymagania pracodawcom, trzeba mieć argumenty w postaci doświadczenia, kompetencji, zarówno miękkich jak i twardych, a takie nabywa się z doświadczeniem.
I tutaj mam naprawdę zagwozdkę, ponieważ z jednej strony zgadzam się, musisz mieć wykształcenie jakieś. Jeśli idziesz do pracy, to powinieneś mieć pojęcie jakieś o tej pracy, tak? Z drugiej jednak strony, to nie jest tak, że jeśli nic nie umiesz, przychodzisz do roboty, żeby się nauczyć, to jesteś ścierwem, kompletnym nikim, którym można pogardzać, traktować z buta i w ogóle zamknij mordę, czemu ty jęczysz o wypłatę, ciesz się, że robota jest. Pracodawca powinien reprezentować jakieś pewne standardy względem gościa, z którym wszedł w umowę cywilnoprawną, czyli umowę o pracę. Z tego powodu, że, i ja wiem, że tutaj w tym momencie wielu Januszy zapiecze w odbycie, jest twoim partnerem w interesach. Następny komentarz, na całe szczęście kolejny głos rozsądku.
Sam jestem z granicy między Y-ami a Z-kami. Zenials. Niezmiernie mnie śmieszy, jak boomerów w komentarzach pieką cztery litery. W pełni popieram postawę z artykułu. Jeśli atmosfera w pracy mi nie odpowiada lub szef ma zapędy na Janusza, to momentalnie zaczyna się przeglądanie ofert pracy, a przełożony zostaje poinformowany o rozbieżności między moimi oczekiwaniami a tym, co w firmie jest naprawdę. I jeśli nie dochodzi do porozumienia, to w grę wchodzi wypowiedzenie. Jestem na własnym utrzymaniu od pierwszego roku studiów, zasiłków nawet nie powąchałem. Rodzinę boli, że zmieniałem pracę w ciągu trzech ostatnich lat częściej niż oni w ciągu trzech dekad. A mnie boli, że oni nie zmieniają i dalej dają się wykorzystywać, kiedy ja przekroczyłem ich wspólny miesięczny dorobek. Nawet mi was nie żal, narzekacze.
Okej, ważna rzecz. Zazwyczaj ludzie, którzy krytykują zmianę pracy, to są ci sami, którzy siedzą w swojej własnej naście lat, narzekają na nią, narzekają, że szef tyran, że ktoś tam jeszcze coś tam. Wracają do domu, są nieszczęśliwi ze swojej pracy, ze swojego życia, nie mają tak naprawdę okazji zakosztować tego życia, no bo zapieprzają. Właściwie samo na usta się sili pytanie, dlaczego? Cóż, według mojej opinii, tutaj zgadzam się z Transhumanixem, który na trailerze do tego materiału wrzucił swój komentarz. Jeśli chcecie, to bardzo serdecznie zapraszam. On jest podpięty, więc mam nadzieję, że będzie łatwiej go dostać. Skracając to jak mogę, mentalność niewolnicza. Oni nie widzą szans, nie widzą rozwoju, boją się opuścić strefę, no właśnie, aż chce się powiedzieć strefę komfortu, ale to nie jest komfort. Oni cierpią. W pewnym sensie to można przyrównać do patologii bitej żony, ale nie chcę aż tak odlatywać, choć jest podobnie. Całe otoczenie mówi tym gościom, że środowisko pracy, w którym funkcjonują, jest toksyczne i w ogóle nie powinno takie być, a oni dalej swoje. Oni twierdzą, że to jest najlepsze możliwe, że tak powinno być zawsze, nie chcąc poznać innego środowiska. Dlaczego? Bo co jak nie wyjdzie? Dalej mamy kolejne komentarze o treści.
Super, tylko zero socjału. Gdyby nie rodzice i socjał, to byłoby zupełnie inne podejście do tematu.
Czy takie tam podobne pierdoły. Wiecie co, chyba na tym etapie warto sobie to powiedzieć, chociaż później mamy bardzo fajny komentarz, który to podsumowuje. Moi drodzy, socjał w dzisiejszych czasach, czy socjal, jak niektórzy piszą, to jest na standardy europejskie, ale także polskie kpina. Nie jesteś w stanie się utrzymać, będąc tylko i wyłącznie na zasiłku dla bezrobotnych, na jakichś tam plusach, dodatkach, superlatywach, różnych innych. To jest mit, mrzonka i zadajmy sobie pytanie, dlaczego został stworzony?
Cóż, według mojej opinii ze względu na propagandę lipkowską. Ponieważ lipki, w sensie libertarianie, wolnościowcy, nienawidzą przede wszystkim tak zwanego nieróbstwa, czyli niezagospodarowanego zasobu ludzkiego. Ponieważ tak, z punktu widzenia lipka, ty jesteś jedynie zasobem. Dlatego jest coś takiego jak płaca minimalna. Minimalna, czyli ma zapewnić ci minimum możliwości zapieprzania dalej. Tak, z punktu widzenia Lipkowskiego wypłata nie jest po to, żebyś ty mógł zapewnić sobie na przykład możliwości oszczędzania, grania na giełdzie, czy zarabiania w jakikolwiek inny sposób. <laughs> Nie, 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 nie. A ty urwi połciu, wracaj do szeregu. Ty masz tylko i wyłącznie konsumować, żeby im napędzać sprzedaż, a potem wracać do wyprodukowywania kolejnych rzeczy do konsumpcji. Dlatego oni nie nienawidzą ciebie, bo ty jesteś jakimś leniem, bo tobie się nie chce, tylko wypadłeś z kołowrotka. Okej, mamy tutaj następnego aparata.
Pokolenie Z kręci bekę z boomerów, że zasuwają jak mrówki się nie odzywając, ale zapomniało chyba, że ich dobrobyt by nie istniał, gdyby nie oni i poprzednie pokolenia. Zobaczymy kolejne etapy tego przebudzenia, to ocenimy. Teraz to na razie tylko narzekanie i lewe rączki do pracy większość.
Ja naprawdę chciałbym to zacharakteryzować jakoś inaczej niż starcze pierdolenie i w sumie mi się chyba udało. Kojarzycie tego mema Weak men create hard times, hard times create strong men, strong men create good times. Jeśli będziesz odpowiednio zapieprzał, to będzie dobrobyt. I to jest właśnie uosobienie tego szymonkizmu Lipkowskiego na zasadzie takiej, że ci wszyscy goście to powinni być z siebie dumni, bo wprawdzie robią w pracy, której nienawidzą szczerze. Szef wykorzystuje ich jak może, ale oni są podporą cywilizacji. Szkoda tylko, że goście, którzy zazwyczaj tak mówią, nie pracują w jakichś szpitalach, sektorze high-tech, nie pieką chleba, nie robią szerokiej gamy odpowiedzialnych i ważnych zawodów, tylko pracują w jakimś Januszeksie, zazwyczaj na taśmie, klepiąc e, jakieś niepotrzebne dziadostwo, które równie dobrze mogłoby być wyprodukowane w jakimkolwiek innym kraju, w jakimkolwiek innym czasie, w jakimkolwiek innym zakładzie, przez losowego innego człowieka, bez jakichkolwiek umiejętności. Ja wiem, jak to zabrzmi, ale nie, nie jesteście podporą cywilizacji, nawet nie jesteście w stanie podeprzeć swojego kręgosłupa moralnego. Kolejny komentarz to jest:
Bida zajrzy roszczeniowym i rozpieszczonym gówniarzom w oczy, to się przekonamy, czy wolą być bezrobotni.
Jednak mnie o wiele bardziej ciekawi ten.
W dupach im się poprzewracało, zabrać im wszystkie dodatki i obciąć internet i się nauczą normalnej pracy.
Dla tego gościa normalna praca to jest praca przede wszystkim bez internetu oraz bez dodatków. Czyli wiecie, zero karty multisport, płatnej obsługi zdrowotnej, ale także wczasów pod gruszą, bo to też dodatek, płatnej przerwy, posiłku pracowniczego, prawa do prywatności, postojowego, norm pracowniczych, kultury pracy, B H P. Ciekaw jestem, czy do tych dodatków może jeszcze zalicza wypłatę. Z całą stanowczością możemy sobie powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z biedą umysłową, ponieważ jeśli ktoś w dwudziestoleciu dwudziestego pierwszego wieku mówi mi, że internet w pracy to jest fanaberia, to ja mówię wprost, że według mnie on jest debilem. Przeczytajmy sobie jeszcze jeden komentarz dla pełnego obrazu.
Rodzice, którzy dają dzieciom wszystko na tacy, robią dzieciom krzywdę. Rozumiem pomoc w kryzysowych sytuacjach, ale jak na przykład rodzice męża dadzą dom, rodzice żony sfinansują remont, to takiemu człowiekowi potem trudno się odnaleźć w życiu.
Kurna, gdzie są tacy rodzice? Gdzie rodzice masowo rozdają domy? Adoptujcie mnie! Okej, ale na poważnie. Oczywiście mamy tutaj sporo ludzi, którzy zaczynają wyjaśniać, że bardzo dobrze, że trzeba pracować mądrzej, a nie ciężej, że boomerzy obudzili się z ręką w nocniku i tak dalej. Jednak mi chodzi głównie o przekaz tak zwanych przez tych ludzi boomerów. Według mojej opinii to nie są boomerzy, ponieważ baby boomers to jest zupełnie inne pokolenie w U S A, a zupełnie inne pokolenie u nas. U nas baby boomers mają siedemdziesiąt lat. Według mnie bardziej adekwatnym określeniem będzie jelenie, ponieważ jeleń może być w każdym wieku i tutaj właśnie mamy szeroką gamę od takiego dziewiętnastoletniego kuca, który mówi, że dobrobyt bierze się z ciężkiej pracy, a nie z socjalu, po emerytów, którzy wypisują, że za ich czasów to się cieszyli, że robota była i nawet nikt o wypłatę nie pytał. To stado rogaczy, kukoldów ekonomicznych, jeleni, jak zwał, tak zwał, jakie ono ma wyobrażenie? Myślą, że inni ludzie to mają raj na ziemi, że siódmy z kolei syn dostaje, proszę synu, masz kolejnego doma. Każdy lata wokół młodzieży na paluszkach, byleby tylko mieli jak najlepiej. Chyba wszyscy zgodzimy się, że to nie jest przekaz zgodny z rzeczywistością, a wręcz jest surrealistyczny. I teraz uwaga, z czego on według mojej opinii wynika. Przede wszystkim, bardzo mi przykro, że to powiem, ale z biedy umysłowej. Jelenie cały czas spędzają w pracy. Jak akurat tam nie są, to spędzają czas przed telewizorem, z piwem, wegetując, nic nie robiąc. W moim przypadku to nie jest wyssane z palca, to jest po prostu czysta obserwacja tysięcy różnych roboli, z którymi niestety miałem przyjemność bądź nie współpracować ze względu na mój zawód. Ci goście mają spierdylion możliwości poszerzania swoich horyzontów, ale z jakiegoś powodu nie chcą.
I nie, to nie jest dlatego, że nie są zdolni, nie mają umiejętności, mogliby je zdobyć na pstryk. Przykładowo, moje szkolenia są debilnie proste. Małpa za kilo bananów byłaby w stanie się nauczyć tego, co mówię. Większość jeleni tego typu właśnie ma opór. Nie, bo nie. Potem mamy takie jojczenie, dlaczego w pracy jest internet, ten program jest głupi, to jest głupie, tamci są też głupi, bo kiedyś to było, trzydzieści lat temu się robiło i się żyło. Moi drodzy, nie da się tego inaczej określić. To jest po prostu bieda umysłowa i brak jakichkolwiek chęci wyjścia z niej. Zamiast tłumaczyć sobie rzeczywistość za pomocą wyobrażeń, dokładnie tak samo jak szury na marginesie, jakimiś domami rozdawanymi od tak przez rodziców, czy tym, że rodzice to fundują wszystkim normalnie, każdemu z rodzeństwa życie z dostatku, bez jakiejkolwiek pracy. Jeszcze w tym komentarzu zabrakło, że miastowi rodzice, to już by była taka wisienka na tym torcie z gówna. Mogliby w każdym dowolnym momencie poszerzyć swoje horyzonty. I bardzo mi przykro, że teraz powiem to, co powiem, ale ci goście, te jelenie, niestety moi drodzy, ale to są wrogowie normalnych pracowników. Nie tylko podkręcają normy, rozwalają wam pracę, pozbawiają was benefitów, które już dawno na waszym zakładzie powinny być, ale jeszcze was atakują za to, że nie chcecie żyć w takim samym gównie jak oni. Ja tutaj już nie będę się bawił kolektywistycznym gadaniem, że walczą dla Janusza czy cokolwiek takiego. Nie, po prostu szkodzą wam jako jednostce. Jeden jeleń jest w stanie rozwalić cały zakład. Przyjdzie, podkręci wam normy, bo szef wyjdzie z założenia, że jeśli jeden jest w stanie tyle pracować, to reszta też powinna. Nie dostanie za swój wysiłek nic, złamanego grosza, a jeszcze będzie was opierdzielał, że nie robicie tyle samo co on. Dalej nie będę się już powtarzał, ponieważ wszystko, co powiedziałem na temat jelenia, jest w najgroźniejsze zwierzę, jakie może napotkać pracownik, to jest taki materiał. A tutaj po prostu zakończę tym, że jeleniarstwo trzyma się w narodzie niestety mocno. Z jeleniami należy po prostu walczyć i się ich wystrzegać. I tego wam życzę. Jak najmniej jeleni w waszej pracy, a najlepiej ani jednego. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie, zapraszam jak zwykle do dyskusji, ponieważ komentarze są wasze, a także zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do maila, link do Patronite. Jeśli chcecie podesłać temat taki jak ten, macie okazję. Jeśli chcecie wspomóc kanał, też możecie. Napiszcie w komentarzach wasze historie, gdzie zetknęliście się z jeleniami. To tyle ode mnie na dziś, do następnego, hej hej!